Zamykam oczy nad grobem, wiatr niesie modlitwę. Łzy spadają jak deszcz, ale wiem, to przejście nie bitwę. Chrystus mówił, kto wierzy we mnie, choćby umarł, żyć będzie. Więc nie boję się śmierci, bo On przeszedł przez cierpienie najgłębsze. Na krzyżu oddał ducha, by wskazać nam bramę, że życie to nie ciało, lecz ogień pod płomieniem wiary. Krew spływała jak deszcz, a On mówił: Ojcze, przebacz, bo miłość zwycięża śmierć, nie gniew, nie zemsta! Patrzę w niebo, wiem, że dusze tam czekają, jak w domu Ojca, gdzie wszystkie serca się znają. Tam nie ma końca, bólu ni rozstania. Tam Syn i Ojciec witają nas z zaufania.
Nie ma śmierci, jest życie bez końca. Przez krzyż przechodzimy do domu Ojca, gdzie łzy są otarte, gdzie nie ma już ran. Tam czeka Chrystus z otwartym ramion świat. Nie lękaj się nocy, gdy przyjdzie jej cień, bo za nią jest poranek, gdzie wieczność się śni. Nie ma śmierci, jest przemiana duszy. To Bóg cię woła, gdy serce się wzruszy.
On zmartwychwstał, by pokazać, to nie koniec drogi. Niech się nie trwoży serce wasze, mówił, i to w nas płonie. Bo w domu Ojca jest wiele mieszkań, a każdy, kto kochał, ma tam swój ślad. Gdy cień łaski, gdy ciało gaśnie, to duch się rozświetla. Śmierć to narodziny, brama do nieba. Na ziemi cierpienie hartuje duszę, ale w królestwie Boga nie ma już bólu, nie ma już burzy. Anioły prowadzą tych, co w wierze trwali, jak pasterz prowadzi owce przez doliny i skały. A głos Chrystusa mówi cicho: nie bój się, to ja. I w tym głosie cała wieczność trwa.
Nie ma śmierci, jest życie bez końca. Przez krzyż przechodzimy do domu Ojca, gdzie łzy są otarte, gdzie nie ma już ran. Tam czeka Chrystus z otwartym ramion świat. Nie lękaj się nocy, gdy przyjdzie jej cień, bo za nią jest poranek, gdzie wieczność się śni. Nie ma śmierci, jest przemiana duszy. To Bóg cię woła, gdy serce się wzruszy. Śmierć nie ma mocy, bo On ją zwyciężył. Kamień odwalony, grób pusty, duch przyszedł. Miłość to życie, a życie jest w nim. Więc gdy przyjdzie czas, wracam do nich z modlitw. Tam, gdzie światło nie gaśnie, gdzie Ojciec wita z uśmiechem. Nie ma śmierci, jest tylko przejście do królestwa, które czeka wiecznie.